Jonigasy, witam was po całkiem długiej nieobecności. Jak zauważyliście, jest to już dwudziesty odcinek, który miał być ostatnim, jednak plany uległy nieco zmianie. Dzięki waszej determinacji odcinek ten nie jest ostatnim, stąd też wynikła spora przerwa pomiędzy odcinkami, ale i również spowodowana ona jest jak zawsze lenistwem górala. Co by tu nie rzec, w dzisiejszym odcinku będą cztery ciekawostki, które uznałem za sensowne i warte pokazania, a aby je sprawdzić, musiałem także przekopać się przez masę tych bezsensownych. Ten odcinek, jak i przedłużenie serii możecie zawdzięczać sobie, drodzy widzowie, ponieważ bez was tego odcinka by nie było. Starym zwyczajem kończę pierdolić te głupoty i zabieramy się za ciekawostki. Pewnie zastanawiacie się, po jaką cholerę tu stoję, ale mam ku temu parę powodów. Jak widzicie, siedzę w czołgu, którego miało nie być już w kolejnych odcinkach. Oczywiście pojawił się on za sprawą wujka Staszka, który przez dłuższy czas był zajęty dostarczaniem wozów do Tic Wilego. Drugim powodem jest oczywiście ciekawostka nadesłana przez Gopiziomsa. Wybierzemy się teraz na lotnisko, gdzie w jednym z hangarów znajduje się Dodo. Zobaczę, jaką wujek Staszek zostawił kasetę w radiu.
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat.
Jest impreza.
Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa.
Dobra, dojechaliśmy do tego szmelca. Jak widzicie, jakiś pieprzony lotnik zapomniał wyłączyć silnika. To się nazywa ekologiczne podejście do sprawy. Teraz wracamy do naszej fury, skąd damy tej zapominalskiej łachudrze nauczkę.
Ale urwał!
I oto kolejna niedoróbka pozostawiona przez twórców. Jak widzicie, na śmigło nie ma mocnych. Cokolwiek by się nie użyło, to i tak się będzie kręcić. Starym zwyczajem zdemoluję to i owo, i jedziemy z drugą ciekawostką.
Najprawdopodobniej przy nadesłanej przez Masta siedemset pięćdziesiąt osiem ciekawostce doznacie lekkiego szoku. Wybrałem się dziś na poranny jogging w celu poszukania Kolumbijczyków, którzy najczęściej krzątają się przy ogrodzeniu firmy Panlatic Construction. Dobra, jak widzicie w oddali udało nam się natrafić na te zdradzieckie mędy. Pora ubić kilku z nich, aby zobaczyć, z czego mają zrobione swoje obuwie. Leżeć psy Belzebuba. Dobra, aby dokładnie obadać, co też za materiał ozdabia ich śmierdzące stopy, muszę skorzystać ze snajperki. Ło, ja pierdolę, myślałem, że bardziej pojebanego socjopaty niż ja nie można znaleźć w całym Liberty City. Jak widzicie, pocieszni Kolumbijczycy drą ze swoich mord skórę, by następnie przyozdobić nią sobie własne obuwie. Jak dziesięć lat mieszkam w Liberty City, tak do tej pory nie widziałem bardziej porytej od tego rzeczy. Kiedy skończycie oglądać odcinek, to wiecie, kim macie się zająć. Dobra, jedziemy z koksem. Pora na kolejną ciekawostkę. Tym razem będzie nieco spokojniej i nie wpadnę w centrum zadymki. Pora skupić się teraz na ciekawostce nadesłanej przez Schaboszczaka dwadzieścia pięć. Do wykonania ciekawostki będzie potrzebne nam coś wybuchowego. Inaczej rzecz ujmując, coś, co będzie miało w miarę rozsądne pierdolnięcie. Jak zazwyczaj skorzystam z bazuki, za pomocą której rozładuję sobie nerwy na tym śmietniku. Jak zawsze sobie powtarzam, nauki z wojska nigdy nie idą na marne. Teraz pozostaje mi wskoczyć na tę kupę metalu o sraczkowatym zabarwieniu i zobaczyć, co też się wydarzy. Ło, mamo ratuj. Co się dzieje? No tego już za dużo. Przez schaboszczaka wyszła na jaw moja pasja, którą chciałem ukryć przed wami. Pozostaje mi się przyznać, że lubię sobie czasem postepować pod prysznicem, a jak zacznę, to nie mogę skończyć. Będę teraz musiał zrobić cięcie, bo wątpię, że się powstrzymam. Dobra, dosyć tych szczeniackich wygłupów, pora znaleźć taksówkę, która będzie potrzebna do zaprezentowania ostatniej ciekawostki. Nie jestem w stanie już zliczyć, która to ciekawostka i tym razem będzie związana z problematyką powtórki w G T A trzy. Ciekawostkę dla was nadesłał Salvedro S V, więc bez zbędnego pierdzielenia głupot zabieram się za włączenie powtórki.
Za pierwszym razem nie zadziało się to, co chciałem wam pokazać, tak więc próbujemy dalej. Dobra, mamy to. Spójrzcie teraz dokładnie, poprzedni napis taxi wyglądał zupełnie inaczej. Jedziemy dalej, aby mniej uważni mogli zobaczyć, że twórcy znów odstawili kaszanę. Jak widzicie, napis taxi wrócił do poprzedniego stanu. Rozwalę tego szatańskiego pomiota i spotykamy się w studiu.
Paweł rządzi.
Dwudziesty odcinek Tajemnic i Ciekawostek G T A trzy dobiegł właśnie końca. Jedyne, co mogę powiedzieć wam na zakończenie, to podziękowania dla was za nadesłane ciekawostki. Jeśli chcecie, aby ta seria nie skończyła się na następnym odcinku, to nadsyłajcie sensowne ciekawostki, a być może uratujecie mnie przed emeryturą. Na zakończenie wypada mi wspomnieć, że którąś już z rzędu reklamę kont wygrywa ziomku dziewięćset szesnaście. Trzymajcie się, nigasy, i pamiętajcie o nadsyłaniu ciekawostek.